Ciało naszych stron znajduje się w znaczniku body. Przed nim jednak znajduje się element head. Za co jest on tak naprawdę odpowiedzialny? Tego dowiecie się w tym wideo. Oglądajcie. Mam na imię Wojtek, jestem frontend developerem w firmie Functionite, odpowiedzialnej za projekt Koduje. Jeśli nie widzieliście poprzednich wideo z tej serii, możecie zrobić to, klikając w miniaturkę po prawej. W poprzednich odcinkach poznaliśmy dobre praktyki, jeśli chodzi o formatowanie naszego kodu HTML. W kolejnych filmach omawiać będziemy przeznaczenie konkretnych znaczników w oparciu o dokumentację HTML. Zaczniemy od znacznika head. Znacznik head odpowiedzialny jest za przechowywanie metadanych, czyli tzw. danych o danych. Znajdują się tam ogólne informacje o całej naszej witrynie. Pierwszym krokiem, dzięki któremu nasz znacznik head będzie bardziej czytelny, będzie przeniesienie naszych styli CSS do osobnego pliku. Stwórzmy więc plik styles.css i załadujmy go do naszego dokumentu poprzez znacznik link. Wymagane jest, aby element ten posiadał zdefiniowany atrybut rel, któremu w tym wypadku nadamy wartość stylesheet. Warto też nadmienić, że znacznik link z atrybutem rel może występować tylko i wyłącznie w sekcji head naszego dokumentu. Atrybutowi href nadajemy ścieżkę, w którym nasz nowo utworzony plik się znajduje. Dobrą praktyką jest trzymanie styli w dedykowanych dla nich plikach, nawet jeśli posiadamy ich bardzo mało. Dzięki temu nasz znacznik head będzie o wiele krótszy. Poprawmy teraz nasz znacznik title. Przede wszystkim jest on napisany wielkimi literami. W poprzednich wideo mówiliśmy, dlaczego lepiej jest pisać wszystkie znaczniki, używając do tego małych liter. Sam tag title reprezentuje nazwę bądź tytuł naszego dokumentu. W wyjątkowych sytuacjach, kiedy nasz dokument nie ma tytułu jako takiego, czyli na przykład kiedy używamy HTML-a jako formatu używanego wewnątrz maili, możemy go pominąć, zakładając, że odpowiedni protokół wyższego poziomu dostarczy informacji o temacie danej wiadomości. Kolejnym aspektem, o którym nie wiedzą web developerzy, jest możliwość pominięcia znacznika link, który ustawia nam favikonkę naszej witryny, czyli obrazek widoczny obok paska adresu bądź tytułu naszej strony w konkretnej karcie przeglądarki. Nie wszyscy wiedzą, że znacznik link rel shortcut icon nie był poprawny według specyfikacji HTML-a. Słowo shortcut powstało w dawnych wersjach przeglądarki Internet Explorer. W późniejszym czasie, ze względów historycznych, wartość shortcut pojawiła się w dokumentacji. Mimo wszystko znacznik ten nie jest nam w ogóle potrzebny. Domyślnym działaniem przeglądarek, w tym starych wersjach Internet Explorera, jest szukanie w głównym katalogu naszej strony www pliku o nazwie favicon o rozszerzeniu ICO. Jeśli przeglądarki znajdą taki plik, ustawią go jako favikonkę naszej witryny. Wystarczy więc pamiętać o umieszczaniu odpowiedniego pliku graficznego pod tą nazwą w głównym katalogu naszej witryny i nie martwić się resztą. Wiemy już, że w znaczniku head umieszczamy metadane określające naszą witrynę. Dowiedzieliśmy się, że znacznik title może zostać pominięty w pewnych specyficznych warunkach, a znacznik link musi posiadać atrybut rel. Wiemy też, że style powinniśmy trzymać w osobnych plikach, nawet jeśli jest ich bardzo mało, oraz dowiedzieliśmy się, że nie musimy używać żadnego znacznika, aby ustawić favikonkę naszej witryny. Wszystkie przykłady używane w naszych nagraniach znajdziecie na naszym publicznym repozytorium na GitHubie. Linki znajdują się w opisie tego wideo.
Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Jeśli podobało Wam się to wideo, dajcie znać w komentarzu i subskrybujcie nasz kanał. Pamiętajcie też o odwiedzeniu naszego profilu na Facebooku i strony kodu.je. Trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce.